Co to było tydzień temu? Ej! Wierzba tak się zawiodła, że do tej pory płacze. Nie było Maryli, zresztą i tak nie byłoby jej widać. No dobra, zapominamy o tym koncercie, a co w ten pierwszy weekend jesieni dzieje się w Elblągu? I już wam opowiadam. Kojarzycie to? A to? Apary, apara. W sobotę z okazji ósmych urodzin klubu YOLO będziecie mogli posłuchać tego na żywo, dlatego że wystąpi tutaj Szangaj. Razem z przyjaciółmi możecie wynająć lożę lub wbić bezpośrednio na parkiet. A wstęp to jedynie 3 dychy. 3 dychy za Szangaja? Wchodzę w to. Czy zauważyliście już nową restaurację w Elblągu? Dostaniecie tu nie tylko przepyszne, szarpane mięsko w chrupiącym chlebie, ale także na przykład naleśniki. Całe menu znajdziecie w serwisie na wynos, oczywiście taniej, bo z rabatem. Destination Dance Studio zaprasza wszystkie dzieci w piąteczek na bezpłatny kinowy wieczór z atrakcjami. Impreza potrwa od 19 do 21, także dzieci się wybawią, a wy macie piątkowy wieczór tylko dla siebie. Czy wiecie, że Pasłęk obchodzi właśnie swoje 725-lecie? Z tej okazji w sobotę na parkingu przy ulicy Jagiełły w Pasłęku odbędzie się festyn, podczas którego czekają na Was takie atrakcje jak tańce, występy, różnego rodzaju atrakcje dla dzieci, a także, uwaga, o godzinie 19 wystąpi tam zespół Enej. W sobotę szykujcie się na mocną rywalizację na dwóch kółkach, dlatego że w Bażantarni startuje Garmin MTB Series. Możecie kibicować albo wziąć udział, dlatego że przygotowane są trasy dla zawodowców, dla osób mniej zaawansowanych oraz dla dzieci. Tylko że najpierw musicie się zapisać. W niedzielę odbędzie się nawigacyjny rajd rowerowy. Uczestnicy będą mieli 35 km do pokonania i w międzyczasie różne zadania do wykonania. Start godzina 10 w Kwitajach koło Pasłęka, obowiązują zapisy. W niedzielę o godzinie 18 szczypiornistki Startu zagrają z Piotrkowią. To będzie pierwszy mecz w tym sezonie rozegrany w Elblągu, dlatego obecność na hali przy ulicy Grunwaldzkiej jest obowiązkowa, a my trzymamy kciuki za dziewczyny. Pora na szybki przegląd kulturalnych imprez. Od piątku do niedzieli będziecie mogli wziąć udział w 9. edycji Elbląskiego Festiwalu Literatury Wielorzecze, podczas którego będziecie mogli podszlifować swój warsztat literacki. W programie między innymi spotkania autorskie, warsztaty, a także koncerty. Cały harmonogram jest dość długi, dlatego o dokładnych godzinach i miejscach spotkań przeczytacie na naszej stronie.
W piątek i w sobotę Regionalna Pracownia Digitalizacji organizuje w Światowidzie warsztaty graficzne dla młodzieży. Wstęp jest wolny, ale obowiązują zapisy. Koniecznie wyjdźcie z domu i miło spędźcie ten weekend, zwłaszcza że jest to pierwszy weekend jesieni. Co za tym idzie, wcześniej będzie robiło się ciemno, ale za to później będzie robiło się jasno. Miłego weekendu, cześć!